Dzień dobry, nazywam się Kamila Kupka. Jestem instruktorem masażu metodą Shantala od końca kwietnia, dokładnie dwudziestego czwartego piątego. Co masaż zmienił w moim życiu? Przede wszystkim samo doświadczenie masażu jest czymś, powiedziałabym, magicznym. To trzeba przeżyć, tego się nie da opisać. Czy masuję? Tak, masuję. Zaczęłam najpierw od, od masowania swojej rodziny. Od syna dostałam taką, najmłodszego syna, który ma sześć lat, dostałam informację zwrotną, że czuje relaksację i miłość, więc to jest super sprawa. Masuję również małżonka, dwoje pozostałych dzieci. No i teraz już tak od lipca zaczęłam masować również innych ludzi. Co daje masaż? Większy spokój. Nie tylko dla masowanego, ale też masującego. Zmieniłam pracę. Od sierpnia będę pracowała w Domu Pomocy Społecznej z ludźmi niepełnosprawnymi. Aktualnie chodzę na praktyki, na taki w ramach wolontariatu właściwie odwiedzam ludzi niepełnosprawnych. Wykorzystuję masaż metodą Shantala dla uspokojenia, dla relaksu. Masaż metodą Shantala zmienia, zmienia, bym powiedziała, myślenie. Pokazuje, że spokój jest wartością bardzo potrzebną i, bym powiedziała, ważniejszą niż wiele rzeczy, których, które gromadzimy. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. <laughs> Po prostu trzeba tego doświadczyć, trzeba spróbować. Kolejną wartością jeszcze, to tak pozwolę sobie tutaj jeszcze dodać, na kursie instruktorskim masażu metodą Shantala jest poznanie fantastycznych ludzi. Nie tylko instruktorów, ale osób, które szkolą się na instruktorów. I ja utrzymuję z dwiema osobami, trzema właściwie osobami z kursu, utrzymuję stały kontakt. Także naprawdę polecam serdecznie i, i to trzeba spróbować. Tego się nie da opisać, to trzeba spróbować. Serdecznie pozdrawiam.